Witajcie w kolejnym odcinku serii Towarowe Opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o ZIL sto trzydzieści. Zapraszam do oglądania. Otóż tak, ZIL sto trzydzieści to była radziecka ciężarówka, która była projektowana przez firmę ZIL z siedzibą w Moskwie. Swoją drogą wcześniej ciężarówki produkowane w tej fabryce nazywano jako ZIS, czyli zawód imienia Stalina, a później zmieniono jako ZIL, no bo Stalin już nie był w modzie. Produkowano ją bardzo długo, bo od sześćdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego czwartego roku. Model został wprowadzony w zastępstwie produkowanego wówczas ZIL-a sto sześćdziesiąt cztery. Pierwsze prototypy wykonano już w roku pięćdziesiątym ósmym. Od sześćdziesiątego drugiego, tak jak wcześniej wspominałem, produkowano seryjnie, a od sześćdziesiątego czwartego ruszyła produkcja masowa. Jest to jeden z najpopularniejszych samochodów ciężarowych na terenie byłego Z S R R. Do roku dziewięćdziesiątego czwartego powstało ponad trzy miliony trzysta osiemdziesiąt tysięcy sztuk tego modelu w stu trzydziestu różnych odmianach. Tak, dobrze słyszycie, aż sto trzydzieści odmian tego powstało. Nie będę tutaj wam wymieniał akurat, bo jest tego od groma. W roku dziewięćdziesiątym drugim produkcję tego modelu rozpoczęto także w zakładzie Uraliński Awtomobilny Zawod U A M Z. Samochód otrzymał wówczas nazwę U A M Z czterdzieści trzy sto czterdzieści. ZIL sto trzydzieści to pierwszy samochód ciężarowy marki ZIL, pomalowany na kolor niebieski i biały. Wcześniej malowano w kolorach ciemnozielonym, tak jakby byłaby to ciężarówka wojskowa. No dobrze, a co takie monstrum napędzało? Otóż tak, była to V osiem, czterosuwowa, gaźnikowa, górnozaworowa, chłodzona cieczą. I tutaj jaka była moc tego? No tu akurat można dostać istny jest radziecki pierdzielnik. Dlaczego? Dlatego, że moce były podawane od stu czterdziestu sześciu do stu siedemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Pojemność silnika to sześć litrów. Te ciężarówki ze względu na swoją wysoką popularność można było też spotkać w Polsce na wielu placach budowy w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. I były one bardzo szanowane, te ciężarówki. I to byłoby na tyle w tym odcinku serii Towarowe Opowieści. Krótki, ale myślę, że taki całkiem konkretny odcinek. Zostawcie suba i łapkę w górę pod tym filmem. Możecie pisać kolejne propozycje w sekcji komentarzy do następnych odcinków. To na tyle. Żegnam was, HexJef, cześć.